Chcemy przypominać o różnych tradycjach bożonarodzeniowych. Chyba warto, bo jak widzimy, ile osób rotuje tutaj, ile przychodzi, ile wychodzi, to chyba mieszkańcy powoli przyzwyczajają się do no, kolejnej takiej naszej lokalnej tradycji. Staramy się to robić w takiej ciepłej atmosferze. Nie jest to rozdmuchane na jakimś dużym placu namiot. Dość gęsto w środku jest od stoisk, bardzo różnych, ale zdecydowana większość nawiązuje do tradycji bożonarodzeniowych.
Przyjechałyśmy z własnoręcznie robionymi ozdobami na choinkę, z różnymi wazonami, świecznikami, wszystko wykonane własnoręcznie. Przygotowujemy to miesiąc przed takim jarmarkiem i po prostu sprzedajemy.
Tutaj przy tym stoisku dzieci mogą wykonać własnoręcznie świąteczną kartkę i tak samo również ozdoby świąteczne, oczywiście z kolorowego papieru, żeby było ekologicznie.
Robię taką ładną kartkę z napisem w środku.
Grałem na gitarze. I teraz ro- zrobiłem bombkę, a teraz robię karteczkę.
Co będzie na tej karteczce?
Bałwanek, y, choinka i czapka Mikołaja.
Ten aniołek jest tak prosty i tak tani, że w każdym domu może zagościć. Tu jest troszeczkę papieru śniadaniowego, yy, karteczka Bristolu yy, i trochę sprawnych rąk, tak? Gnieciemy to wszystko, przyklejamy, tworzymy. Im bardziej zmiętolimy, tym lepiej nam potem wyjdzie.
Chciałbym, żebyście Państwo zawsze pamiętali, że ta szkoła jest również szkołą państwa, że gdzieś tam w którymś momencie macie okazję się w niej spotkać.
To są osoby starsze z Sianowa, zazwyczaj to są osoby samotne, mieszkańcy z samego Sianowa. Ja jestem bardzo wdzięczny organizatorom, czyli trzem zarządom, bo to warto podkreślić, że nie burmistrz jest organizatorem, a zarządy osiedli. I to jest ich inicjatywa, jestem tylko gościem. Czym więcej osób przychodzi, nie zawsze jak widać jest to pełna sala, tym lepiej, żeby choć trochę radości tym, którzy czasami w święta muszą być sami, dać teraz.
Moje córki powyjeżdżały y, za granicę, no po prostu zostałam sama i tak mieszkam sobie tu w tym Sianowie.
Tylko się zdrowych y, świąt życzę. Każdy prosi o zdrowie. Jak będzie zdrowie, to i będą pieniążki i będzie wszystko. A jak nie będzie zdrowia, nie będzie nic.
Ja przede wszystkim dla siebie to tylko zdrowia, bo więcej jakoś tych pieniędzy musi starczyć, bo mi mąż dziesiąty miesiąc jak umarł, to tak sama jestem, dzieci wszystko daleko, także tylko zdrowia, nic więcej.
Po raz dziesiąty w tym roku dziewczynki z zapałkami. Jest to akcja cykliczna od dziesięciu lat. E, mieszkańcy gminy miasta Sianów e, e, są bardzo hojni. Zbieramy zawsze na dzieci, które są z terenu miasta i gminy Sianów. E, są to przeważnie dzieci chore.
Dzieci zbierają dzieciom, bo tak naprawdę gimnazjaliści, przeważnie dziewczyny, które są umalowane, podobne do tej baśni dziewczynki z zapałkami, zbierają, zbierają za, przekazują paczki zapałek, zadatki na, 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 na tą akcję.
Zbieramy u nas na wsiach, w Dąbrowie, w Karniszewicach, w, Grabu, w Grabowie i w Dąbrowie na Oliwię Szmajdziak, która ma trzynaście lat i urodziła się z rozszczepem kręgosłupa, i na Kamila Gąsiorka, który ma osiemnaście lat i urodził się z porażeniem mózgowym i zbieramy głównie na rehabilitację.
I zawsze wspieram, zawsze wspieram, bo to jest pani piękne.
Ja myślę, że to jest szczytny cel, bardzo dobry cel.
Zbieramy na chore dzieci. W tym roku jest to chora Martynka i Fabianek. No dzieci są bardzo malutkie, potrzebują pomocy, więc stoimy i zbieramy.
Drugi charytatywny turniej, tym razem Oldboy. Zmieniamy trochę formułę, gramy plus trzydzieści pięć, żeby była większa zabawa przede wszystkim. Zbieramy na fundację, na Sianowską Fundację Jesteśmy Razem. Przy pomocy Fundacji Progres Koszalina uzyskało się, udało się pozyskać fundusze, fundusze unijne, troszeczkę z większym rozmachem. Też mamy taką fajną ekipę z Niemiec, zaprzyjaźnioną, która zaszczyciła nas swoją obecnością.
Fundacja Progres została zaproszona przez Sianowską Fundację Jesteśmy Razem, tutaj przez Maćka Lewandowskiego przy, do pomocy przy, przy organizacji drugiego turnieju charytatywnego Oldboyów. Tutaj zaangażowaliśmy się, pozyskaliśmy kwotę z Urzędu Marszałkowskiego, za co serdecznie dziękujemy. Imprezę dofinansowało też miasto Sianów i dzięki temu mogliśmy tutaj pomóc i zaangażować się w ten turniej.
Sianów jest dość popularny, jeśli chodzi o różne akcje charytatywne. To są i akcje sportowe, i każde inne zbiórki, i przecież rajdy cztery razy cztery, ale fundacja, która organizuje ten turniej, Fundacja Jesteśmy Razem, Nie zbiera tych pieniędzy na jedną konkretną osobę. To już jest na tyle zarząd fundacji to fajnie zorganizował, że składa się wnioski, więc pomaga się tym, którzy w naszej gminie no, gdzieś są z jakichś powodów instytucjonalnych poza tą opieką, albo jest ta opieka społeczna czy lekarska zbyt mała i wtedy składając wniosek można dostać wsparcie fundacji, więc cieszę się, że w naszej gminie też ta, ta, takie rzeczy się dzieją.
Manufaktura, ponieważ jest z, sam... Składamy się z kilku osób. To jest kilka osób, które pomimo pracy, obowiązków domowych licznych, ma czas, żeby spotykać się popołudniami i poświęcić ten czas dla siebie. I nie sądziłam, przyznam, że sprawi nam to tyle radości i frajdy. To jest efekt tych naszych działań. I tak na dobrą sprawę to jest wynik półto, półrocznej pracy.
Zajmuję się na co dzień finansami, nie tylko w domu, ale i w pracy. I powiem szczerze, najlepsza forma relaksu to zaraziła mnie moja siostra, która prowadzi tutaj ten klub, pani Anna Sosnowska. I rzeczywiście uważam, że to jest najlepsza forma relaksu, odpoczynku, takie przyjemne z pożytecznym.
Są to rzeczy praktyczne, które mogą, mogą stanowić część wystroju naszego wnętrza. Chcemy otaczać się rzeczami pięknymi, tak? Niekoniecznie chińszczyzną, którą możemy dostać za dwa złote. Więc jeżeli kupujemy jakieś rzeczy, są to deski albo polskich producentów, tak? Kubeczki, a następnie za pomocą rzeczy niepotrzebnych, czyli papier, serwetka. Nie korzystamy na razie z papieru ryżowego, bo jest kosztowny dosyć, więc próbujemy z tego zrobić takie małe dzieła sztuki.
No ja przede wszystkim jednak wolę pracę dekupażu, czyli pudełka ozdabiane, postarzane. Natomiast inne formy póki co jeszcze nie umiem, ale bardzo bym chciała się nauczyć malować.
Od sierpnia przychodzę na zajęcia, na warsztaty plastyczne prowadzone przez panią Sosnowską. Mój dorobek w związku z tym nie jest wielki, ale to jest wieszak, stolik i walizki. Walizka ta największa.